Dzień dobry, witam wszystkie byki na czytaniu energii ogólnych na miesiąc styczeń 2021. Witam byki słoneczne, księżycowe, ascendentalne, wenusowe, marsowe, merkurowe. Zabierzcie ze sobą wszystko to, co z Wami rezonuje, co nie, pozostawcie żywiołom. Moi drodzy, na dole w opisie filmu znajduje się link do filmiku z zaproszeniem na rytuał z okazji pełni, która będzie miała miejsce 30 grudnia. I jeżeli jesteście zainteresowani, to bardzo proszę o zapoznanie się z tymi informacjami. Dobrze, drogie byki, zobaczymy, jakie energie główne dla Was. Serce czytania, szóstka kielichów. O, to jest bardzo przyjazna, ciepła atmosfera. To jest porozumiewanie się ze swoimi najbliższymi. To jest też wracanie do przeszłości, myślami wracanie do przeszłości, tęsknota za tym, co kiedyś było. To jest również odwiedzanie miejsc starych, dawno niewidzianych, odwiedzanie osób, które dawno nie widzieliśmy. Jednocześnie spokój, harmonia, tak? Ale to jest też takie grzebanie w przeszłości. To jest też takie mamy kartę Słońce w Skorpionie. To jest takie odgrzebywanie pewnych spraw z przeszłości, które już może nie powinny być poruszane. Ale zobaczymy, jak ta karta będzie się odnosić do reszty czytania. Co odchodzi do przeszłości? Siódemka monet. Koniec czekania, koniec zastoju, koniec unieruchomienia. To jest wasza karta, moi drodzy. Koniec ograniczeń w sferze materialnym, materialnym oczywiście też. To przechodzi do przeszłości. Wy, mam wrażenie, już nie będziecie czekać na rezultaty swojego zasiewu, tak? I tego, co tam sobie postanowiliście. Dużo rzeczy w tym miesiącu może się zrealizować. Byleby nie cechowała Was taka niecierpliwość, tak? Ale jeżeli siódemka monet przechodzi do przeszłości, to znaczy, że okres czekania przechodzi do przeszłości, wyczekiwania. Coś ruszy. Coś ruszy. Być może też pojawi się ktoś z przeszłości. Zobaczymy, czy to będzie korzystne, czy nie. W każdym razie coś się powinno zadziać dobrego. Co się dzieje teraz? Sąd.
Karta sądu to jest Pluton. To jest transformacja. To jest też, tu jest Pluton, tu jest Skorpion. To jest takie odradzanie się. Przejście ze świata starego, tak, tego, które mamy w swoich wspomnieniach, doświadczeniach i odradzanie się na nowo. To jest przejście przez... To jest karta brama, to jest przejście tak jakby do innego wymiaru, do innego świata, do innego spoglądania na pewne rzeczy. Coś się ruszy na pewno. Gdzieś przejdziecie, gdzieś dojdziecie. Jeżeli wcześniej nie mogliście ruszyć z miejsca, to to się dzieje teraz, karta sądu. To, co było, jeżeli byliście, to jest też karta, moi drodzy, karmy, powiedziałabym. Jeżeli zasługujecie na przejście, przetransformowanie się do lepszego świata, to tak się właśnie stanie. Koniec wyczekiwania na, żeby wreszcie coś się potoczyło dobrze, żeby wreszcie mój los się odwrócił, żeby wreszcie sprawiedliwości stało się zadość, żeby wreszcie wszechświat mnie dostrzegł. Dość czekania, coś się ruszy w tym miesiącu. Zdecydowanie. Przejście w inny wymiar, w cudzysłowie, do innego świata. Jaki jest wynik, efekt tego sądu? Jaki będzie? Właśnie, ósemka buław, czyli ruszenie do przodu. Jeżeli przekroczycie już tą bramę sądu, to już nie ma odwrotu. To już będzie, to was doprowadzi, moi drodzy, do obrania sobie celu w tym nowym wymiarze, w cudzysłowiu, i dążeniu do niego. Komunikacja ze światem, samym ze sobą. Ruszam do przodu. Mam dużo siły na to. Tu mi sprzyja energia tej rodzinności, tak też. Koniec czekania. Przechodzę przez bramę i ruszam. Określam cel. Tylko uważajcie, żeby się za bardzo nie rozpędzić, żeby nie rozproszyć tej delikatności tutaj, która jest w sercu czytania. Pięknie. Drogie byki. Jakie jest jeszcze wyzwanie dla Was w tym miesiącu?
Dziesiątka mieczy. Troszeczkę może Wam się, możecie nie za bardzo uwierzyć w to, albo możecie mieć problemy z uwierzeniem w to, że coś się kończy. To już jest koniec. Dziesiątka mieczy nic dalej nie wnosi. To jest koniec. Jeżeli czekaliście jakiegoś tutaj przysłowiowego wyroku w cudzysłowie, tak? Że albo coś się ruszy, albo ja po prostu przejdę, tak, i w końcu coś się ruszy w moim życiu, to się ruszy. Ale wy nie wiem z jakiego powodu nie, jeszcze ciężko wam będzie dogadać się samym ze sobą, tak? Skomunikować się samym ze sobą i naprawdę cieszyć się z tego, bo to jest karta radości, ta co mamy w sercu czytania. Cieszyć się z tego, że coś się kończy. Mam wrażenie, że to tak jakbyście nie mogli uwierzyć, że wreszcie dla was dzieje się coś dobrego. Coś się kończy i dzieje się coś dobrego. Uwierzcie w to. Bo jeżeli będziecie wątpić, to ta karta okaże się powrotem do przeszłości, tej niezbyt dla was dobrej. Nie musicie uwierzyć w to, że coś się kończy i coś się będzie zaczynać. Nie wracamy do przeszłości w sensie tej przeszłości, która raz nas raniła. Raczej cieszmy się z tego, co my tutaj mamy, w tych emocjach, tych uczuciach. Cieszmy się z ludźmi, którzy nas otaczają. Jaka jest odpowiedź na to wyzwanie? Królowa Monet. Kreuję swoje życie. Jestem panią świata, wszechświata, Matki Ziemi. Jestem piękną kobietą, która ma wszystko i która wreszcie może zapuścić korzenie, która wreszcie może zadbać o siebie. Mam wrażenie, że wy się możecie stać zupełnie w pozytywnym sensie lepszymi ludźmi. Poprzez oczywiście swoje doświadczenia. Rada na wyzwanie? Koniec. To już to, co złe, jest za mną. Teraz jestem królową, piękną kobietą, która cieszy się i bardzo pielęgnuje to, co ma. Cieszy się z tego, to co ma. Cieszy się z tego, że z siódemki monet jesteśmy tą kobietą czekającą pod drzewem na coś, co się wydarzy. Jesteśmy tu. Czyli uwierzcie w to, co się dzieje. Wszystko jest możliwe. Nawet jakby nam się mogło wydawać, że Nawet jakbyśmy chcieli wątpić w to, to nie. Jaka jest wasza siła? No i właśnie. Cel. Tu mieliśmy cel. Szybki oczywiście. Tutaj mamy też cel. Co prawda, rycerz monet nie jest szybkim rycerzem, ale on jest wytrwały. On dąży do celu powoli, skrupulatnie. Jego droga jest przemyślana. To też jest wasza karta, karta byka, czyli dążę do równowagi. Powoli, ale ja tam dotrę. Mam wrażenie, że to może być tak, że wy po tej przemianie szybko określicie cel i ten cel będzie trafny, ale dążyć do niego będziecie. Znaczy, rozpoczniecie drogę, rozpoczniecie ruch do tego szybko obranego celu. Ale ta droga do osiągnięcia będzie bardzo spokojna, bardzo taka kielichowa, bardzo uczuciowa, bardzo pewna, bardzo obowiązkowa, tak jak ta królowa monet. To jest wasza siła. Idziecie, idziecie do przodu. Na czym się skupić, drogie byki? Na rycerzu mieczy. I tutaj mamy siódemkę mieczy. Moi drodzy, ta karta mogłaby przestrzegać, żeby nie tracić czasu i energii. Być może na tą dziesiątkę właśnie mieczy zastanawiania się, czy to już koniec, czy wrócić, czy iść dalej. Nie traćcie też czasu i energii na osobę, czy też na sytuacje, które mogą was zatrzymać w połowie, żebyście nie przysnęli, tak? Tu nie ma co spać, tu już trzeba działać. A wszystko wskazuje na to, że będziecie działać. Na czym się skupić? Rycerz mieczy. Skupcie się właśnie na tym, żeby iść do przodu, ale wy będziecie szli, słuchajcie, do przodu ze szybkością rycerza monet. Ale nie odpoczywajcie zbyt często, nie prześpijcie czegoś. Niech was też pogoni trochę ten rycerz mieczy, nie za szybko. Zdobywajcie informacje, przenoście informacje. Bądźcie otwarci na coś nowego, tak?
Ja bym powiedziała, obierzcie taką prędkość właściwą sobie i właściwą sytuacji, w której obecnie się znajdziecie. Nie za szybko, ale też i niezbyt wolno. Musicie sobie to wypośrodkować wszystko. Może Wam w tym właśnie podpowiedzą doświadczenia z przeszłości, osoby, którymi się otaczacie, miłymi, dobrymi osobami, emocje, intuicja. Bardzo dobre karty, bo zastój przechodzi do przeszłości. Przechodzicie przez bramę, tak? Karta brama to jest sąd. Jest cel, byleby uwierzyć, że coś się skończyło na rzecz czegoś nowego. Waszą siłą jest odpowiedzialność, tylko ja bym dała jedną przestrogę, żeby nie tracić czasu i energii na rzeczy zupełnie zbędne, bo to Was wtedy zatrzyma. A każdy rycerz jest w ruchu. Wiadomo, że rycerz mieczy pędzi, tak? Ale rycerz monet też jest w ruchu, mimo wszystko, że takim bardzo wyważonym, tak? I odpowiedzialnym. Piękne czytanie, drogie byki, i życzę Wam wszystkiego dobrego.